Czy to, co proponuje sala, to faktycznie jedyne możliwe rozwiązanie? Goście wchodzą na salę, widzą te oszałamiające dekoracje, zaczynając od tymbalików, śledzików, szyneczki, deski serów, ciast, owoców, wszystkich możliwych kolorów w ogóle jedzenia, jakie istnieje. Słuchajcie, ten odcinek powstał po to, żeby pokazać Wam, że można inaczej i że droga utarta przez sale weselne do organizacji Waszego przyjęcia nie musi wyglądać zawsze tak samo i że możecie z niej trochę zboczyć. E, na przykład po to, żeby Wasze przyjęcie było jeszcze bardziej estetyczne, eleganckie i z klasą. Przez co goście na pewno zapamiętają je jako totalnie wyjątkowe. Rzeczy, o których Wam dzisiaj powiem, naprawdę mnie wkurzają, ale y, można je łatwo ominąć. Wystarczy, że zaproponujecie swoje rozwiązanie y, właśnie menadżerowi sali. Y, Ubolewam bardzo nad tym, że to sale same nie proponują tych różnych rozwiązań, które moglibyście sobie wybrać. W większości, oczywiście nie chcę generalizować, ale przechodząc do rzeczy, powiem Wam o tych sześciu moich największych bolączkach, z którymi spotykam się bardzo często w salach, a w momencie, kiedy byśmy je ominęli, Wasze przyjęcie byłoby zupełnie wyjątkowe. Zaczynamy. Pokrowce na krzesła. Jeszcze te elastyczne jestem w stanie jakoś przeboleć i czasami naprawdę mają uzasadnienie. W momencie na przykład, kiedy sala ma nieciekawe krzesła albo w takiej kolorystyce, która totalnie nie pasuje do Waszych dekoracji lub do Waszej koncepcji i stylu, można użyć właśnie tych elastycznych pokrowców, które ujednolicą całość i nie będą po prostu wywoływać efektu kolejnego koloru, który wprowadzacie do dekoracji. To, czego się czepiam, <laughs> to jest inny rodzaj tych pokrowców, czyli te obszerne płaty materiału zwisające z, z, z krzeseł, które często wykonane są z jakichś świecących satynowo-taftowych materiałów. Dodatkowo mają jakieś falbanki, drapowania, kokardy i, i różne szmery, bajery, które niekoniecznie w każdej sytuacji będą wyglądać elegancko. I w zasadzie w większości przypadków zupełnie położą każdą dekorację, którą przygotujecie, niezależnie od stylu, te krzesła po prostu w, ubrane w takie pokrowce sprawią, że Wasza dekoracja zniknie albo przestanie mieć taki charakter, jak sobie to wymyśliliście. Dlatego zwróćcie na to uwagę, jakie krzesła posiada sala, jakie pokrowce.
Wyjścia z tej sytuacji są dwa. Można wypożyczyć sobie, w przypadku jeżeli te krzesła się Wam nie podobają albo okazuje się, że właśnie te pokrowce posiadane przez salę są nieciekawe, możecie wypożyczyć te elastyczne pokrowce z zewnętrznej wypożyczalni lub czasem do wyboru ma również je sala. I koszt wypożyczenia takiego pokrowca to parę złotych za sztukę. Jeżeli macie nieco większy budżet, to oczywiście jestem fanką po prostu wymiany tych krzeseł. Możecie wynająć je z zewnętrznej firmy na czas Waszego wesela. Wybór jest ogromny i gwarantuję Wam, że wymiana krzeseł w sali zmienia totalnie charakter całego wystroju, całej dekoracji i że Wasze wesele przez to będzie zupełnie wyjątkowe. Kolorowe oświetlenie sali. Moim zdaniem światło w dekoracji przestrzeni sali weselnej czy obiektu weselnego jest prawie równie ważne co kwiaty, a poświęca się mu no, zupełnie zbyt małą ilość czasu. Często sale weselne posiadają w swoim wyposażeniu takie ledowe listwy, które rozstawiają w strategicznych miejscach na sali, żeby podkreślić właśnie światłem czy to ściankę za młodymi, czy bufety, czy po prostu fragmenty ścian. I to jest super, dlatego że wtedy nie, nie, nie musicie już martwić się o takie podstawowe oświetlenie sali. Jeżeli macie taką wolę i <laughs> chęć, to możecie wtedy pomyśleć o jakimś dodatkowym oświetleniu. Niestety problem widzę w tym, że właściciele tych sal czasami, mam wrażenie, zupełnie losowo wybierają kolory, <laughs> którymi podświetlają salę na danym weselu, co czasami totalnie psuje dekorację. Bywa i tak, że ma, też znowu mam wrażenie, że ci właściciele chcą użyć wszystkich kolorów naraz, żeby pokazać, ile ich mają i jakie możliwości wspaniałe dali parze, co totalnie psuje tę przygotowaną miesiącami przez Was dekorację, więc warto się naprawdę nad tym pochylić i być może wybrać jakieś neutralne, ciepłe światło, poinformować o tym salę. Myślę, że to jest też ważne dla ekipy foto-wideo, która, e, która będzie miała jednolite oświetlenie i mniej więcej będzie w stanie się do tego dopasować. Dowiedzcie się również, co z oświetleniem na parkiecie. Chodzi tutaj głównie o pierwszy taniec, dlatego że spotykam się często ze zdjęciami czy z materiałami wideo, gdzie para wykonuje swój pierwszy taniec i niestety na sukni panny młodej widać plamy po prostu kolorowego światła, na przykład z ruchomej głowy albo z jakiegoś lasera, co jest niekoniecznie korzystne, bo jednak e, chcielibyście pewnie mieć ładne zdjęcia z tego momentu i pamiątkę i wiedzieć też, jakiego koloru była suknia, niekoniecznie pewnie w kolorowe kropki. E, Więc zwróćcie na to uwagę, bo czasami właśnie te ruchome głowy czy jakieś laserowe e, oświetlenie jest dostępne na sali i bez uzgodnienia po prostu zostanie włączone. Pewnie z dobrej woli właścicieli, którzy <laughs> będą chcieli Wam dogodzić i pokazać, że, że się postarali, że pięknie oświetlili miejsce do tańca, ale niekoniecznie będzie to zgodne z estetyką każdego. Więc jeżeli to ma dla Was znaczenie, to po prostu o to zadbajcie. Szampan na powitanie gości. To jest bardzo częsty punkt w zakładce w cenie, w ofercie sali i ten punkt właśnie bardzo mnie wkurza. Tutaj czepiam się głównie nazewnictwa, dlatego że niestety, ale większość tych sal, która, które mają w ofercie szampana na powitanie, niestety tym szampanem nie witają gości, albo co gorsza, witają go szampanem, ale tak zwanym ruskim. <laughs> Co, co prawda goście być może nie będą o tym wiedzieli, nawet nie zwrócą na to uwagi. Uważam też, że nie na każdym weselu musi lać się ten prawdziwy szampan za kilkaset złotych za butelkę. Ważne, żeby po prostu symbolicznie goście wznieśli toast. Ale mówię o tym dlatego, że znowu wielokrotnie widziałam zdjęcia z momentu powitania pary młodej w sali, kiedy rodzice witają chlebem i solą, kiedy panna młoda jest przenoszona przez próg i właśnie w okolicach tego momentu również strzelają korkiem, tłuką kieliszki, więc to jest moment, który uwiecznia się praktycznie na wszystkich zdjęciach. Każda para biorąca taki standardowy ślub ma po prostu to na zdjęciach czy wideo. I czasami mnie osobiście rzuca się w oczy po prostu ta butelka, którą kelner podaje parze i która faktycznie okazuje się zwykłym tak zwanym ruskim szampanem. Więc nawet jeżeli nie będziecie serwować gościom na ten pierwszy toast jakiegoś wybitnie specjalnego trunku, to zadbajcie o to, żeby chociaż ta butelka otwierana przy parze młodej i przy wszystkich gościach była lepszej jakości. Nie musi być to naprawdę szampan, może być to białe, musujące wino, prosecco, co sobie wymarzycie, ale po prostu uwzględnijcie to przy planowaniu i przy podpisywaniu agendy już przy, przed, tuż przed weselem.
Konsultant ślubny gratis. To jest coś, co znowu sale wpisują w oferty, chyba z myślą o y, menadżerze obiektu. Nie rozumiem znowu tego <laughs> nazewnictwa, dlatego że funkcje menadżera i konsultanta są od siebie zupełnie różne. Podstawowa mm, różnica jest taka, że menadżer sali, który nawet ma taką samą wiedzę jak konsultant, mam nadzieję, że <laughs> jeżeli znajduje się to w ofercie, to, to tak właśnie jest, to niestety, ale raczej nie wykona tych wszystkich rzeczy, którymi zajmuje się faktycznie konsultant ślubny. Lista jest naprawdę <laughs> bardzo długa, ale no przykładowo osoba oddelegowana z sali do waszego wesela, która normalnie nazywana jest menadżerem obiektu czy menadżerem wesela, przypisanym tylko do, do, do waszego przyjęcia, no nie zajmie się przed weselem na przykład szukaniem podwykonawców, sprawdzaniem umów, czy w ogóle organizacją wszystkiego. W dniu ślubu nie pojedzie do kościoła sprawdzić, czy, czy dekoracje są gotowe, czy ceremonia jest dobrze przygotowana. Nie pokieruje gośćmi gdzieś tam, jak mają trafić do sali. Nie zorganizuje w trakcie wesela transportów. Mało tego, raczej jeżeli ze strony sali coś będzie nie w porządku, to taki konsultant, to menadżer z sali nie przyjdzie sam do siebie i nie powie, że proszę bardzo tutaj dołożyć na szwedzki stół, bo w umowie mamy, że ma być uzupełniany na przykład do drugiej w nocy, a jest dwunasta i na stole są pustki, tak? Tutaj właśnie to jest rola konsultanta, który sprawdza jakość tego, co oferuje sala. Dlatego uważajcie, bo moim zdaniem jest to po prostu taki chwyt na nie do końca świadome pary młode, które łapią się na to, że czytają w ofercie: wow, będę mieć wesele z konsultantem ślubnym, więc bierzemy. Dla mnie to mega słabe. Makaron w talerzu. To jest coś, na co mam naprawdę alergię. Na szczęście tylko w przenośni, ale naprawdę uważam, że dobry rosół nie jest zły <laughs> i że taki dobrze przyrządzony może być wizytówką lokalu i oczarować gości już na wejściu. Wiem, że większość konsultantów raczej odradza to, żeby jednak wybrać sobie coś bardziej wyszukanego, coś specjalnego, ale ja uważam, że jeżeli jesteśmy na polskim weselu, goście już w kościele czekają, kiedy będzie rosół i że jest to dosyć tradycyjne. Jeżeli jest sprawdzony i jest pyszny, to dlaczego nie? Ale uważajcie na to, w jaki sposób będzie on podany. Ja naprawdę nie mogę <laughs> zdzierżyć tego widoku, kiedy przychodzę na salę, która jest w trakcie na przykład dekorowania.
Są piękne kwiaty, para wybrała naprawdę mnóstwo dodatków, wszystko jest dopracowane, świeczki, jakieś menu na stołach, winietki, serwetki, pięknie wszystko poskładane, wynajęte pod talerze i na ten podtalerz ląduje po prostu talerz z makaronem, marchewką i pietruszką, który od razu, od razu te kolory rzucają się w oczy gdzieś tam i na wejściu, i na zdjęciach. Mało tego, sam wymiar taki y, higieniczny <laughs> jest tutaj dosyć wątpliwy. Byłam wielokrotnie świadkiem na przykład podczas koordynacji, kiedy przychodziłam na salę e, i nawet to nie było tuż przed przyjazdem gości, te kilkanaście minut, kiedy ten makaron czekał, tylko on był czasami wykładany na dwie godziny przed, kiedy jeszcze na sali byli dekoratorzy, kończyli stoły, kiedy gdzieś tam były ostatnie, trwały ostatnie przygotowania. I naprawdę byłam świadkiem kiedyś sytuacji, kiedy dekoratorka wyciągała liście z jakiejś kompozycji, której wpadły do talerza. Mało tego, taki makaron, który stoi na tym stole przez kilkadziesiąt minut, wzbija się po prostu w zimną kulę i to totalnie w moim odczuciu dyskwalifikuje ten rosół w ogóle z kategorii jakiegoś eleganckiego posiłku. I mało tego, skoro ten ma- makaron znajduje się w talerzu, to oznacza, że żeby znalazł się tam również rosół, to prawdopodobnie obsługa przyniesie go w wazie i goście będą sobie podawać tę wazę i sami nalewać do talerza. Niestety, ale moim zdaniem wesele jest na tyle elegancką i na tyle wyjątkową okazją, że powinniście na to zwrócić uwagę i zastanowić się, czy przypadkiem nie wolelibyście, żeby wasi goście w tym dniu, w tej wyjątkowej sali, w tej wyjątkowej scenerii zostali ugoszczeni faktycznie po królewsku i po prostu, czy ten obiad w całości nie powinien być serwowany przez obsługę. Ja jestem totalnie, totalnie za tym, dlatego że z doświadczenia wiem, że pary się tego boją, bo czasami myślą, że nie, nasze babcie to tam będą coś psioczyć, że one by sobie wolały same nalać, albo że sobie nałożą z patery jakieś tam sałatki, w ogóle surówkę do obiadu i wybiorą sobie mięso, jakie będą chcieli. Ale y, zwykle spotykam się z takimi opiniami, że faktycznie te osoby po prostu nie znają innej formy zaserwowania tego obiadu i w momencie, kiedy już do tego dochodzi i ten kelner podaje każdej osobie z osobna obiad, to robi to wrażenie po prostu na, na, nie tylko na starszych gościach, ale w ogóle. Zadbajcie o to, żeby ten, zwłaszcza główny obiad, przebiegł z klasą i żeby było Było naprawdę to zgodne z rangą tej uroczystości. Ślub prawdopodobnie <laughs> i wesele wyprawiacie jeden raz. Jest to naprawdę bardzo wyjątkowa okazja, dlatego zastanówcie się, czy takie rozwiązanie nie będzie bardziej w porządku. Czasami może się to wiązać na przykład z koniecznością wynajęcia dodatkowego kelnera od sali. Zwykle z tym, co się spotykam, jeden kelner przypada na dwudziestu pięciu gości. W momencie, kiedy zażycz-, zażyczycie sobie, żeby obiad był w pełni serwowany, może się okazać, że właśnie taki dodatkowy kelner będzie potrzebny, zwłaszcza jeżeli do obiadu na przykład ma być serwowane wino. Nad tym się zastanówcie, możecie zapytać w sali, czy w ogóle jest taka możliwość i spróbować sobie wyobrazić, jak będzie wyglądała różnica w tym <laughs> obiedzie. Czy to, że goście przyjdą i zastaną ten makaron albo tę zeschniętą przystawkę na stole, będzie na pewno lepszym rozwiązaniem niż właśnie taka elegancka forma. Zimna płyta na stole. To jest moja naprawdę duża zmora i mam nadzieję, że nad tym punktem szczególnie się zastanowicie. Dlatego, że e, przypuszczam, że skoro oglądacie filmik na YouTubie, <laughs> który e, pomaga w organizacji ślubu, to jest to dla Was w jakiś sposób ważne i chcecie to zrobić dobrze. Planujecie pewnie rodzaj dekoracji, wybieracie kwiaty, jakieś motywy przewodnie, kolory, wybieracie, jakie będą pasować do tego winietki, numery stołów, przeglądacie tego Pinteresta w kółko, robicie tablice i to pochłania naprawdę masę czasu, a zrobienie takiego stołu to również duży wydatek. Dlatego nie rozumiem, dlaczego pary, które właśnie przywiązują wagę do tej strony wizualnej, ładują po prostu na ten stół wszystkie możliwe pozycje z zimnej płyty, zaczynając od tymbalików, śledzików, szyneczki, deski serów, ciast, owoców, wszystkich możliwych kolorów w ogóle jedzenia, jakie istnieje, jeszcze ułożone w jakichś wielkich półmiskach i zajmujące całą wolną przestrzeń na stole. Skoro właśnie, no, skoro ważna jest ta strona, e, strona estetyczna. Mnie totalnie się to nie podoba, a wyjścia z tej sytuacji są dwa, co najmniej, i przynajmniej dwa sensowne, które ja widzę. Pierwszy z nich, on jest taki najbardziej radykalny, e, jak najbardziej moim zdaniem na miejscu w przypadku wesela. Jest to właśnie umieszczenie całego jedzenia z zimnej płyty w bufetach, czyli całe jedzenie jest wyeksponowane gdzieś z boku i goście, jeżeli mają ochotę, podchodzą, częstują się, wybierają na swój talerz to, co im odpowiada.
i zanoszą do stołu i jedzą. Mogą ten talerz sobie postawić gdzieś z boku, mogą jeść to w trakcie całego wesela. Tutaj nie ma, nie ma w ogóle przeszkód. Jest to też sposób na to, aby mniej jedzenia się zmarnowało, dlatego że całe jedzenie, które obsługa postawi na stole, jest w zasadzie do wyrzucenia, no bo jeżeli ktoś weźmie z takiej patery jedno jajko z majonezem, no to raczej ciężko będzie później obsłudze gdzieś tam wybrać tę część, którą, której goście na przykład nie, nie dotykali, tak? Często takim argumentem, dlaczego pary nie decydują się na to, żeby jedzenie było w bufetach, jest to, że faktycznie martwią się o starsze osoby na weselu, które nie są przyzwyczajone do tej formy, być może ciężko będzie im to zaakceptować, być może ich stan zdrowia nie pozwala na to, żeby, żeby podeszły do tego stołu, ale znowu do, z doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że y, Taka, takie rozwiązanie zaproponowane podczas wesela powoduje, że ta starszyzna rodu się zaczyna po prostu ze sobą integrować, bo przy tym szwedzkim stole nawiązują się różne ciekawe rozmowy. Czasem są to faktycznie takie small talki, a tutaj co sobie pani nabierze, a czy próbowała pani tego sosu, a coś, coś, coś. <laughs> Ale y, faktycznie nawiązują się po prostu kontakty, tak? Zaraz y, ta rozmowa o galarecie przechodzi w to, z której strony y, pary młodej y, ktoś jest. Tutaj zawiązują się jakieś nowe pary taneczne, więc y, z doświadczenia wiem, że seniorzy są zachwyceni tą <laughs> możliwością i że w ogóle taki bufet robi na nich większe wrażenie i że jest to po prostu coś innego niż zawsze. Jeżeli natomiast są w Waszej rodzinie faktycznie osoby, które nie dadzą rady ze względów fizycznych podejść do takiego bufetu, zawsze można powiedzieć o tym obsłudze i poprosić ją, aby tej osobie przy tym konkretnym stole co jakiś czas przynosili coś dobrego i gwarantuję Wam, że Wasza babcia, która nie jest w stanie dojść do bufetu, trzy razy bardziej ucieszy się z Waszego widoku, z talerzem pełnym smakołyków, jeżeli poświęcicie jej jeszcze kilka minut rozmowy przy tym wszystkim, niż faktycznie z tej całej zimnej płyty, z której i tak prawdopodobnie niewiele tknie, po prostu. Jeżeli jednak nadal nie przekonuje Was to rozwiązanie, jest jeszcze taka alternatywa, która stoi gdzieś tam pomiędzy, czyli po pięknie zaserwowanym obiedzie, przy, przy czystym stole, czyli przy w pełni udekorowanym tak jak chcieliście, goście wchodzą na salę, widzą te oszałamiające dekoracje, fotograf robi zdjęcia, wideo ma piękne ujęcia wspaniale przygotowanego stołu, goście sobie jedzą, jest pięknie, miło, elegancko i z klasą I dopiero po deserku, kiedy goście wstają, idą oglądać Wasz pierwszy taniec, obsługa wynosi część zimnej płyty na stoły. Jest już po większości zdjęć, po pierwszym efekcie i wtedy część jedzenia może tam zawędrować. Ja jestem fanką tego pomysłu, jest to e, właśnie jakiś kompromis pomiędzy tymi dwoma rzeczami. Oczywiście część jedzenia wtedy jest również na bufetach, więc mm, każdy, kto ma ochotę, może tam również podejść i wybrać sobie coś dodatkowo. Pomyślcie o tym, pomyślcie nad tą formą, czy, czy ona się Wam podoba, czy to, co proponuje sala, to faktycznie jedyne możliwe rozwiązanie. No i przemyślcie to, czy faktycznie zależy Wam na tym, żeby Wasze wesele było w takiej eleganckiej formie i żeby goście zapamiętali je na naprawdę bardzo długo. Dajcie w ogóle znać pod tym odcinkiem w komentarzach, co myślicie o tych wszystkich rzeczach, które Wam wymieniłam. Być może macie jakieś swoje potworki, które spotykacie podczas wesel. Wiem, że ogląda mnie dużo osób z branży ślubnej, dlatego jestem ciekawa Waszych opinii. Być może o czymś zapomniałam. Oczywiście ta moja lista jest o wiele dłuższa, <laughs> ale ten odcinek trwałby w nieskończoność, więc ograniczyłam się do tych sześciu, które najbardziej mnie wkurzają. E, przypominam, że już za tydzień kolejny odcinek, dlatego subskrybujcie, komentujcie i zapraszam. Do zobaczenia.